Znów się spóźniłeś, Gru!
Co? Ucieknie nam!
Oj, bo się zdziwisz! Oj, chyba jednak ucieknie!
Damy radę! Damy radę! Albo i nie!
Gotowi?
Ale gotowi na...
Cześć, no co tam?
Nic wam nie jest? Ale z was słodziaki.
Pokaż mu, Gru Grusiu!
Witaj, Gru! Jak tam twoja przemiana? No wiesz, z najgorszego na świecie łotra w najgorszego agenta.
O, przekomiczne! Mógłbyś grać w TV, a fakt, grałeś, ale cię wylali!
Ha, ha!
O, a teraz patrz! Co? Ach, Agnes!
Tańcz waść! Daddy, daddy! Daddy, bang!
Specgrupa? Brylant zabezpieczony. Możecie go odebrać.
Potwierdzam, podchodzimy do lądowania.
Gru! Naprawdę myślałeś, że już po mnie? Ja tylko grałem knockout. I najwyraźniej całkiem dobrze. To ja, niesforny brzdąc! Ha, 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 ha!
Stój! Ręce do góry!
Całujcie mnie w kaczagugu! To jeszcze nie koniec, Gru! Słyszałeś? To jeszcze nie koniec!
Nie, szkoda, tylko że to ja mam klejnocik. Happy birthday, dear Dan. Happy birthday to you.